Cześć. To będzie piąty odcinek Złego Tyrmanda. I myślę, że krajobraz tutaj bardzo pasuje do tej powieści. Niestety nie mam dzisiaj worków, żeby sprzątać. Poza tym nie jest to takie proste. Więc tylko nagram tym razem. Kuba! Kuba! Kolanko wychylił się z drzwi na korytarz, zawisł niemal na rękach. Kuba, gdzież on jest, ten? Na schodach rozległ się łoskot o dalekim pokrewieństwie z górską lawiną. Na końcu korytarza ukazała się kulka czegoś, szybko rosnąca w oczach, która na kilka metrów przed Kolanką zaczęła hamować na szeroko rozstawionych nogach. Z bryłki ciała, ubrania i ruchu wyłonił się cały uśmiechnięty Kubuś. Jestem, panie redaktorze, o co chodzi? Kolanko jednym ruchem wciągnął go do pokoju i zamknął drzwi. Pokój redakcji Miejskiej Ekspresu Wieczornego mógłby z powodzeniem służyć za przecudną wizję klasycznego włóczęgi. Takiej ilości starych gazet i papierów odnaleźć można jedynie w cichych marzeniach zmęczonych trampów o łóżkach i kołdrach. Na ścianie wisiała karykatura Kolanki, rozkład jazdy pociągów podmiejskich sprzed 3 lat, plan Saskiej Kępy i godło państwowe. Ty pacanie niemyty, rzekł Kolanko z gorzkim wyrzutem. Kubuś przybrał postawę obronną. Już nie będę, panie redaktorze, rzekł na wszelki wypadek, cofając się. Klnę się na czystą, niewinną miłość, jaką żywię dla pana redaktora, tylko co się stało? Chłopczyku, powiedział Kolanko ze słodyczą w głosie, chłopczyku, siadaj. Popatrz, wyhodowałem cię na własnej piersi, jako nieletnie pachole i grałeś beztrosko w cieniu mej potężnej opieki, figlując swawolnie wśród nowinek z magazynów odzieżowych, wśród spacerków po stolicy, wśród wieści o nowych liniach tramwajowych i o nowalijkach w sklepach warzywnych. Hasałeś jak rozkoszne źrebie po rozłogach trzeciej kolumny, miejskiej kolumny naszego chwalebnego organu. I co? Tak mi się odwdzięczasz? Takie jest twoje przywiązanie do tego, który cię wykarmił mlekiem z drzewa wiadomości dobrego i złego? Okrągła 22-letnia i piegowata twarz Kubusia wyrażała ból i rozpacz. Widać było, iż jest do głębi wstrząśnięty. Panie redaktorze, zawołał, niech pan tak nie mówi. Nie wolno panu, przecież wie pan, że jestem jak opoka za panem redaktorem, że może pan zawsze i ufnie wesprzeć na mnie swe znużone ciało, że jestem dla pana gotów na wszystko, na najwyższą ofiarę, jestem gotów na... Niech się dzieje, co chce, natychmiast skoczyć po papierosy nawet. Tu Kubuś zakrył oczy dłonią i zwiesił w strasznej męce głowę, nawet przynieść herbatę. Zamilcz, powiedział Kolanko, tłumiąc jawne wzruszenie. Niech przyjdę do siebie. Już dobrze.
Warsztacie, kurwa, tak. Ale teraz Działa, działa, nie? I jeszcze.
Czytałeś dzisiejsze Życie? Nie, odparł Kuba niefrasobliwie. Nie zwykłem czytać od samego rana tych marnych świstków konkurencyjnego papieru. O tej porze czytuję wyłącznie to, co sam napisałem poprzedniego dnia. A w ogóle w głosie Kubusia zabrzmiała wzgarda. Dziwię się panu, że pan taki inteligentny człowiek traci czas o poranku na czytanie tej gazety. Zamknij dziób, warknął Kolanko. Masz, czytaj. Podał Kubusiowi świeżą płachtę porannego wydania Życia Warszawy. Kubuś wziął dziennik w dwa palce z ostentacyjną odrazą. W miarę jednak czytania zakreślonej czerwonym ołówkiem wzmianki twarz mu się wydłużała. Z okrągłej stała się owalna, a z owalnej pociągła, długa i bardzo zmartwiona. No i co ty na to? Kolanko wziął się pod boki, chłostając go wzrokiem pełnym szyderstwa. As reportażu Ekspresu Wieczornego, reporter Iskra, reporter Widmo, człowiek, dla którego nie ma drzwi zamkniętych, dziennikarz, u którego w lewej kieszeni spodni bije puls Warszawy, oczy i uszy stolicy. Magik prasy popołudniowej, wobec którego najtwardsi dyrektorzy domów towarowych płonią się jak zasromane dzieweczki. Zwierzają się z tajemnic nowego asortymentu bielizny dla leciwych gospodyń i jedzą z ręki jak ptaszki. Jednym słowem, Kuba Wirus. I ten oto Jakub Wirus dowiaduje się o czymś takim z maleńkiej zajawy na piątej kolumnie Życia. He, he, he. Śmiech ten zadźwięczał w uszach Kubusia jak dzwon pogrzebowy. Opuścił rękę z gazetą niczym człowiek ugodzony śmiertelnie w samo serce. Spuścił głowę i rzekł głosem nabrzmiałym cierpieniem. Tak, to koniec. Widocznie zestarzałem się. Czas mi się wycofać, oddać miejsce młodszym, pójść do administracji na wygodny fotelik z gumową poduszką i spędzić na nim resztę mych dni. Niech młodsi ruszą w święty bój o nowiny z koszyków i po wywiady z piaskarzami pracującymi w znoju nad regulacją Wisły. Mój kres nadszedł. Oto moje, oko moje straciło blask i sokolą bystrość. Moja ręka zagubiła niechybną pewność. Ha! Cóż, pozostają ciche dumania przy klubowym stoliku na ulicy Foksal i rzewne wspomnienia z dni chwały. Nagle zerwał się jak oparzony. Panie redaktorze, jak pragnę całować wiśniowe usta tej nowej brunetki z kolportażu, co nam się obu podoba. Oni nie mogli otrzymać tej wiadomości z pogotowia. Pogotowie mam obstawione, tak jak złoto. I niemożliwością jest, żeby ten, tu Kubuś bluznął słowem straszliwie dyskredytującym omawianą osobę, nie zawiadomił mnie o czymś takim. Ja nie wiem, ale niech ja będę ostatni śmieciarz, a nie wirus, jeśli w ciągu 2 godzin pan redaktor nie będzie miał... Spokojnie, smarkaczu. Kolanko przybrał ton mentorski. Widzisz przecież, że nie jest podane ani kiedy, ani kto udzielił pomocy temu facetowi.
Nie pisze, czy zabrano go do szpitala, czy milicja prowadzi dochodzenie. Nic oprócz tego, że znaleziono takiego pobitego w ruinach kościoła przy ulicy Łazienkowskiej. I tyle. Chyba będziesz musiał udać się do kolegów z Życia Warszawy, jeśli się czegoś chcesz dowiedzieć. Co? Tam? Nigdy! Zawołał Kubuś dramatycznie. Moja noga tam nie stąpnie po kraniec dni moich, u tych pszczelarzy. Chyba że będą mieli dla mnie jakieś pieniądze, dodał ciszej na stronie, po czym znów wzniósł głos do poprzedniego rejestru. A pan, panie redaktorze, zbyt szybko i zbyt wcześnie stracił wiarę we mnie. To rzekłszy, znikł jak wyssany z pokoju przez niewidzialny elektroluks. Dlaczego pszczelarze? Zdziwił się Kolanko. To pozostanie na zawsze tajemnicą barwności stylu Kubusia Wirusa. Ale jakaś trafność w tym jest, uśmiechnął się do siebie. Nawet nie zdążyłem mu dać tego kisza. Pomyślał, wyjmując z szuflady świeżo kupioną książkę. Jeśli bowiem 34-letnie serce redaktora Edwina Kolanki biło dla kogoś na obecnym etapie jego życia, tym kimś był tylko Kubuś Wirus. Kiedy 7 lat temu zjawił się w redakcji 15-letni chłopak o zsiniałych z zimna wargach, w niezdarnym ubraniu zszytym z amerykańskich koców wojskowych, Kolanko od razu nim się zainteresował. Dziwiło go samego to zainteresowanie. Przewalały się na ten czas nad Warszawą pierwsze zimy odbudowy, pełne udręk zdruzgotanego przez wojnę miasta. Przez te zimy Warszawa przebijała się jak przez morderczy ogień wielkiej bitwy o życie. W szlamie, w błocie, w gruzach, w nieopalanych norach, zamiast mieszkań, w których obite dyktą okna symbolizowały dom. Uczucia twardniały, dzieci śpiące w bramach zrujnowanych kamienic lub w błotnistym śniegu ulicy nie czyniły na nikim wrażenia. Kolanko należał raczej do ludzi mocnych, to znaczy odpornych, to znaczy częstokroć niezbyt wrażliwych. A przecież od samego początku dojrzał w oczach Kubusia coś, co wznieciło w nim ciepłą litość. Kubuś był sierotą, rodziców stracił w czasie wojny. Miał jakieś ciotki czy stryjów na ziemiach zachodnich, ale rodzina stanowiła dla Kubusia rzecz drugorzędną. Rzeczą pierwszorzędną była Warszawa. Jakie instynkty i umiłowania decydowały o tym w duszy 15-letniego chłopca, tego trudno jest dojść. Kubuś orzekł, że tu jest jego miejsce, jego serce, jego przyszłość. I został. Zaczepił się w redakcji nowo powstałego Ekspresu Wieczornego. Biegał na posyłki, do kliszarni, do drukarni, po odbitki szczotkowe, po papierosy, po bułki, po piwo. Z czasem stał się niezbędny. Lubili go wszyscy za to, że nie sprawiał nikomu kłopotu. Był sprytny, obrotny, dowcipny, uczynny, bardzo warszawski, gazeciarski, dziecko Ekspresu.
Nigdy nie naprzykrzał się, nigdy od nikogo niczego nie potrzebował. Zawsze był gotów do uprzejmości i przysług. Co najważniejsze, nikogo nie obarczał troską o siebie i nikt sobie głowy nim nie zaprzątał tym, czy Kubuś śpi i gdzie Kubuś śpi, czy Kubuś je i co Kubuś je. Taka krzepka samodzielność budzi powszechną sympatię, ale to wszystko. W walczącej o swój dzień następny Warszawie ludzie byli niebywale zajęci. Obdarzali chętnie sympatią, w wypadkach nagłych doraźną pomocą. Nie ciepłą, podtrzymującą troskliwą przyjaźń, taką właśnie, jaka Kubusiowi była potrzebna. Nikt nie miał czasu. Nikt z wyjątkiem Kolanki. Za to Kolanko miał opory. Kolanko był trochę sceptykiem, trochę mantyką, trochę egoistą i trochę cwaniakiem. Taki charakter, wytrzęsiony mocno w ostatniej wojnie, nie stanowi żyznej gleby, na której zakwita zazwyczaj opiekuńcza przyjaźń dla kilkunastoletniego chłopca. Skończyłoby się tedy na niewyraźnych sympatiach i przychylnościach, gdyby nie Kubuś. Albowiem na zasadzie trudno wytłumaczalnych rewanżów Kubuś pokochał Kolankę. Nie miał początkowo po temu żadnych specjalnych powodów. To inni redaktorzy przynosili mu ciepłe skarpetki, puszki konserw z gulaszem wieprzowym, obdarowywali go biletami do kin i na mecze. Natomiast Kolanko z nim rozmawiał. Każdą wolną chwilę Kuba spędzał przy biurku Kolanki, wślizgiwał się do pokoju, w którym pracował Kolanko, czyhając łapczywie na momenty, gdy rozjazgotany telefonami i łoskotem maszyn do pisania pokój pustoszał i cichł. I znów trudno powiedzieć, by rozmowy te były dla Kolanki filantropią. Nic z tych rzeczy. Rozmowy te pasjonowały Kolankę wiecznie chciwego kolorów życia reportera, dziennikarza do szpiku kości, kochającego zachłannie atmosferę, styl i barwę przeżywanej chwili, nastrojów miasta, języka warszawskiej ulicy. Któż mógł lepiej opowiadać mu o bazarach i placach, o ogródkach i plażach, o piekarniach i sklepikach, o tramwajach i knajpach, niż Kuba Wirus, 15-letni człowiek, dla którego życie na bruku, dźwigającego się z gruzów i nędzy miasta, nie miało tajemnic. A Kuba czuł wyśmienicie, że to, co mówi, to, co opowiada z takim wkładem sił w trafność formułowania, zostaje zrozumiane i docenione, że ten, który słucha, słucha nie z uprzejmości, lecz z palącego, chciwego zainteresowania nim, Kubą, że jeden jedyny człowiek na świecie potrafi w pełni go zrozumieć i sprawiedliwie ocenić nieuchwytną głębię, mądrość, dosadność, atrakcyjność, cały gorzki, rynsztokowy, knajacki urok i ostry jak brzytwa humor jego warszawskiej ulicznej gadki. Tyle na dzisiaj. Miejcie dobry dzień, a może dobry wieczór. Cześć.